Cześć, podróżniku legend. Dziś zanurzymy się w głębiny tajemniczych wód mitologii słowiańskiej, gdzie dwie potężne i enigmatyczne istoty toczą epicką bitwę o panowanie nad rzekami, jeziorami i bagnami. Z jednej strony straszliwy wodnik, władca wód, starożytny i przebiegły duch, który włada prądami swoją nieubłaganą wściekłością. Z drugiej uwodzicielska i niebezpieczna rusałka, niespokojna dusza tańcząca w wodach, wabiąca nieostrożnych ku mrocznemu przeznaczeniu. Oto historia Wodnik versus Rusałka, wojna pod wodami mitologii słowiańskiej. Zanim zaczniemy, jeśli lubisz mity, legendy i opowieści wykraczające poza czas, nie zapomnij zasubskrybować kanału, by nie przegapić żadnego z naszych kolejnych filmów. Teraz przygotuj się na podróż, która zabierze cię w głębiny świata, gdzie magia i niebezpieczeństwo splatają się pod powierzchnią wód. Pochodzenie wodnych duchów w głębinach rzek, jezior i bagien dawnej Europy Wschodniej, gdzie wody są ciemne, a tajemnice ukrywają się pod powierzchnią, narodziły się dwie istoty, które miały władać wodnymi domenami, wodnik i rusałka. Aby zrozumieć ich historię, musimy cofnąć się do czasów, gdy pierwsi Słowianie patrzyli na wody z mieszanką czci i strachu, widząc w nich nie tylko życie, ale też zagrożenie i magię. Wodnik, starzec wód, był duchem tak starym jak same rzeki. Mówi się, że powstał z pierwszych kropel deszczu, które spadły na ziemię, zyskując formę i świadomość, gdy rzeki rosły i splatały się ze sobą. Był istotą groteskową, o wyglądzie odzwierciedlającym siłę i furię wód. Jego ciało pokryte było zieloną, łuskowatą skórą, niczym u ropuchy, a oczy świeciły jak rozżarzone węgle pod wodą. Na jego głowie spoczywała korona z sitowia i glonów, znak królewskości nad wodnymi krainami. Wodnik budził strach i szacunek, bowiem kontrolował prądy, powodzie, a nawet los rybaków, którzy odważyli się naruszyć jego prawa. Rusałka, dusza wód, miała pochodzenie bardziej tragiczne i melancholijne. Legenda głosi, że rusałki, liczba mnoga od rusałka, były młodymi kobietami, które zginęły w sposób gwałtowny lub niesprawiedliwy, często tonąc w rzekach lub jeziorach. Ich dusze, niezdolne zaznać spokoju, były skazane na błąkanie się po wodach, przemienione w uwodzicielskie i niebezpieczne duchy. Rusałka była piękna, z długimi złotymi włosami lśniącymi niczym słońce, odbite w tafli wody, a jej głos był hipnotyzującą pieśnią, przyciągającą nawet najbardziej ostrożnych mężczyzn. Ale za tym pięknem krył się cień smutku i zemsty, bowiem nosiła w sobie ból przedwczesnej śmierci. Podczas gdy wodnik był strażnikiem wód, nieugiętym obrońcą naturalnego porządku, rusałka była siłą chaosu i uwodzenia, obecnością, która łamała zasady i przyciągała ludzi ku mrocznemu losowi. Ich przeciwstawne natury miały zderzyć się ze sobą, ale zanim wybuchła wojna, każdy z nich musiał zrozumieć swoją rolę w wielkim teatrze wód.
Wodnik mieszkał w podwodnym pałacu ukrytym w głębinach najciemniejszych jezior. Tam panował nad wodnymi stworzeniami, od pospolitych ryb po węże i potwory zamieszkujące najgłębsze wody. Był duchem samotnym, lecz potężnym i rzadko interesował się sprawami ludzi, chyba że zakłócali jego królestwo. Rusałka natomiast błąkała się po rzekach i brzegach, szczególnie podczas pełni księżyca. Tańczyła w wodach, śpiewając pieśni brzmiące jak lament, przyciągając nieświadomych podróżnych ku śmiertelnemu objęciu. Jej istnienie było mieszaniną bólu i piękna. Nie mogła zaznać spokoju, dopóki jej historia nie zostanie opowiedziana, a dusza uwolniona. Tak więc te dwa duchy, tak różne z natury i celu, dzieliły wspólne władztwo. Wody, które były zarazem życiem i śmiercią, schronieniem i zagrożeniem. I to właśnie w tym podwodnym świecie, gdzie światło słońca ledwo docierało, ich losy się splotły, dając początek wojnie, która będzie rozbrzmiewać przez wieki. A teraz, drogi widzu, przygotuj się na jeszcze głębsze zanurzenie, bowiem konflikt między wodnikiem a rusałką dopiero się zaczyna. Początek konfliktu była noc pełni księżyca, kiedy świat wydawał się zawieszony między rzeczywistością a snem. Powierzchnia jeziora lśniła jak srebrne lustro, odbijając gwiaździste niebo. To właśnie w tym magicznym, a zarazem niepokojącym krajobrazie los postanowił skrzyżować drogi wodnika i rusałki. Dwóch wodnych duchów, których natury były tak odmienne jak światło i ciemność. Wodnik jak zwykle przebywał w swoim podwodnym pałacu, ciemnym i wilgotnym miejscu, ozdobionym lśniącymi kamieniami i kośćmi stworzeń, które odważyły się rzucić mu wyzwanie. Siedział na tronie z zatopionych drzewnych konarów, otoczony przez ryby, które służyły mu jako posłańcy i strażnicy. Tej nocy jednak coś zakłóciło ciszę jego królestwa. Przez wody niosła się dziwna, hipnotyzująca melodia, pieśń, która wydawała się dobiegać z daleka, a jednocześnie otaczała wszystko. To była rusałka. Tańczyła na brzegach jeziora, jej bose stopy lekko muskały powierzchnię wody, tworząc drobne fale, które rozchodziły się niczym ciche śmiechy. Jej złote włosy lśniły w świetle księżyca, a jej śpiew był słodki jak śmierć. Nie była sama. Młody rybak, przyciągnięty jej głosem, zbliżył się do brzegu. Jego oczy były zamglone, a serce biło szybciej. Nie wiedział, że wkrótce stanie się kolejną ofiarą rusałki, kolejną zagubioną duszą w ciemnych wodach. Wodnik, wyczuwając zakłócenie w swoim królestwie, wynurzył się z głębin. Jego imponująca i groteskowa postać wyłoniła się z wody jak żywy cień, a oczy błyszczały powstrzymywaną wściekłością. Zobaczył rusałkę i młodego rybaka i natychmiast zrozumiał, co się dzieje. Dla wodnika wody były świętym terytorium, miejscem równowagi i porządku. Rusałka ze swoją śmiercionośną uwodzicielskością symbolizowała chaos, zagrożenie dla równowagi, której tak zaciekle strzegł.
Nie należysz tu, niespokojny duchu, zagrzmiał wodnik, a jego głos rozległ się jak grom nad wodami. Zostaw człowieka w spokoju albo poniesiesz konsekwencje. Rusałka przestała śpiewać i spojrzała na wodnika z zagadkowym uśmiechem. Jej oczy, zielone jak najgłębsze wody, błyszczały mieszanką wyzwania i smutku. Nie jestem taka jak ty, starcze wód, odpowiedziała. Jej głos był cichy jak szept, lecz przepełniony emocjami. Nie wybrałam tego istnienia. Po prostu podążam ścieżką, która została mi dana. Wodnik nie wzruszył się. Uniósł swój kostur, wykonany z poskręcanej gałęzi porośniętej mchem, a wody wokół niego zaczęły się burzyć, tworząc fale uderzające o brzegi. Twój los nie usprawiedliwia zniszczenia, jakie niesiesz, odpowiedział. Wody są moją odpowiedzialnością i nie pozwolę ci ich plugawić. Rusałka zaśmiała się. Dźwięk był zarazem piękny i przerażający. Mówisz, jakbyś był jedynym panem wód, starcze, ale one są tak samo moje, jak i twoje. Jestem ich częścią, tak samo jak ty. Konflikt między tymi dwoma duchami był bliski eksplozji. Wodnik z brutalną siłą i kontrolą nad prądami ruszył w stronę rusałki, podczas gdy ona, zwinna i przebiegła, sunęła po powierzchni wody jak cień. Młody rybak, wciąż zahipnotyzowany, ledwie zauważał, co działo się wokół niego. I tak rozpoczęła się pierwsza bitwa między wodnikiem a rusałką. Wody, wcześniej spokojne, teraz kipiały od energii dwóch duchów. Wodnik przyzwał wodne stworzenia na pomoc, podczas gdy rusałka użyła swojej magii, by stworzyć mgły i iluzje, myląc starca i jego bestie. Ale to był dopiero początek. Konflikt między wodnikiem a rusałką nie był jedynie walką o terytorium czy władzę. Była to bitwa dwóch wizji świata, dwóch sposobów istnienia. I jak się przekonamy, ta wojna pod wodami na zawsze zmieni ich przeznaczenie. A ty, drogi widzu, czy jesteś gotów zanurzyć się jeszcze głębiej w tę opowieść? Bo to, co nastąpi, będzie jeszcze intensywniejsze i bardziej zaskakujące. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, by nie przegapić żadnej z tych fascynujących legend. Uwiedzenie i zdrada. Po pierwszym starciu wody wydawały się bardziej wzburzone niż kiedykolwiek. Wodnik, starzec wód, wycofał się do swojego podwodnego pałacu, lecz jego umysł nie zaznał spokoju. Wiedział, że rusałka nie była zwyczajną przeciwniczką. Była przebiegła, nieprzewidywalna i, co najważniejsze, kierowana bólem, którego on nie potrafił w pełni pojąć. Tymczasem rusałka, niespokojna dusza, również rozmyślała o spotkaniu. Nie pragnęła wojny, ale nie mogła też po prostu porzucić swojej egzystencji, jedynej formy przetrwania. Wtedy rusałka zdecydowała się użyć swojej najpotężniejszej broni uwodzenia. Wiedziała, że wodnik, pomimo swojej mocy i mądrości, był duchem samotnym, odizolowanym w swoim ciemnym i wilgotnym królestwie. Władał wodami, lecz nie miał towarzystwa, nikogo, kto by go rozumiał. A rusałka ze swoim eterycznym pięknem i hipnotycznym śpiewem była mistrzynią w poruszaniu serc, nawet tych najbardziej zatwardziałych.
W noc, gdy księżyc skrył się za chmurami, a powietrze było ciężkie od złowrogich znaków, rusałka popłynęła w głąb jeziora, gdzie rezydował wodnik. Poruszała się z gracją, jak cień sunący bezszelestnie, aż dotarła do bram podwodnego pałacu. Tam zaczęła śpiewać. Jej głos rozchodził się po ciemnych wodach. Melodia mówiąca o samotności, o stracie, ale też o pięknie wykraczającym poza czas i przestrzeń. Wodnik, siedząc na tronie, usłyszał pieśń. Początkowo próbował ją zignorować, ale muzyka była nieodparta. Zdawała się przemawiać prosto do jego duszy, dotykając ran, o których istnieniu nawet nie wiedział. W końcu nie mógł się oprzeć. Opuścił swój pałac, podążając za dźwiękiem, aż ujrzał rusałkę unoszącą się między kamiennymi kolumnami jego królestwa. Dlaczego tu przyszłaś, niespokojny duchu? Zapytał wodnik. Jego głos był łagodniejszy niż zwykle, choć wciąż pełen nieufności. Rusałka spojrzała na niego oczami, które zdawały się zawierać cały smutek świata. Przyszłam, bo jesteśmy do siebie bardziej podobni niż myślisz, starcze wód, odpowiedziała. Oboje jesteśmy więźniami tych wód, każdy na swój sposób. Nie chcę być twoją wrogiem. Chcę tylko zrozumieć. Wodnik zawahał się. Nie był przyzwyczajony do tak szczerych słów, zwłaszcza od kogoś, kogo uważał za zagrożenie, ale było w rusałce coś, czego nie potrafił zignorować. Pozwolił jej wejść do swojego pałacu, gest, którego nigdy wcześniej nie uczynił. W pałacu rusałka kontynuowała śpiew, ale teraz jej pieśń była łagodniejsza, bardziej intymna. Opowiadała o gwiaździstych nocach, o rzekach płynących swobodnie, o czasie, gdy wody były po prostu wodami, bez podziałów i konfliktów. Wodnik, siedząc obok niej, zaczął czuć się dziwnie swobodnie. Nawet się uśmiechnął. Coś, czego nie robił od wieków. Ale rusałka miała plan. Gdy wodnik był rozproszony, użyła swojej magii, by stworzyć iluzję. Ściany pałacu zdawały się znikać, ukazując krainę krystalicznych wód i tańczącego światła. Wodnik, oczarowany, poszedł za rusałką do centrum iluzji, gdzie uwierzył, że w końcu jest wolny, wreszcie w pokoju. Wtedy uderzyła. Szybkim i precyzyjnym ruchem rusałka rzuciła w niego wodorosty zaklęte magią, pętając wodnika. Próbował się uwolnić, ale czar był zbyt silny, a iluzja go osłabiła. Dlaczego to robisz? Zapytał, jego głos pełen był gniewu i zawodu. Rusałka spojrzała na niego ze smutkiem i determinacją. Bo muszę przetrwać, starcze. A ty ze swoimi zasadami i kontrolą nie dajesz mi wyboru. Tak oto wodnik został zdradzony. Ten, który zawsze władał wodami twardą ręką, został pokonany przez sprytną i zdeterminowaną rusałkę. Ale to nie był koniec historii. Wodnik był duchem starym i potężnym i nie poddałby się tak łatwo. Gdy rusałka znikała w wodach, zabierając ze sobą zaczarowane więzy, wodnik poprzysiągł zemstę. Wojna pod wodami dopiero się zaczynała, a następny rozdział miał być jeszcze intensywniejszy i pełen zwrotów akcji. A ty, drogi widzu, jesteś gotów na to, co nastąpi? Bo bitwa między wodnikiem a rusałką zaraz osiągnie swój punkt kulminacyjny.
Nie zapomnij zasubskrybować kanału, by nie przegapić ani jednego szczegółu tej fascynującej opowieści. Epicka bitwa pod wodą jezioro, niegdyś miejsce spokoju i tajemnicy, zamieniło się w pole bitwy. Wody, które wcześniej odbijały niebo i gwiazdy, teraz kipiały dziką i nieokiełznaną energią. Wodnik, uwolniony z zaczarowanych wodorostów, wynurzył się z głębin z furią, która brzmiała jak podwodny grom. Jego oczy, wcześniej emanujące spokojnym, pradawnym światłem, teraz płonęły gniewem. Został zdradzony, a tego nie mógł wybaczyć. Rusałka wiedziała, że nie ma już odwrotu. Obudziła gniew starca wód i teraz musiała stawić czoła konsekwencjom, ale nie była sama. Wokół niej wynurzyły się inne rusalki, ich eteryczne sylwetki i melancholijne pieśni napełniły wody nadprzyrodzoną energią. Były jej duchowymi siostrami, duszami, które dzieliły jej tragiczny los i walkę o przetrwanie. Wodnik, zdeterminowany, by przywrócić porządek w swoim królestwie, wezwał wszystkie wodne stworzenia pod swoje rozkazy. Gigantyczne ryby, węże o lśniących łuskach, a nawet potwory z najciemniejszych zakątków jeziora odpowiedziały na jego wezwanie. Wody wypełniły się życiem i ruchem, jak armia gotowa do wojny. Starcie rozpoczęło się od ryku, który wstrząsnął brzegami jeziora. Wodnik, dzierżący swój poskręcany drewniany kostur, wzniecił gigantyczne fale, które uderzyły w rusalki. One, zwinne i szybkie, unikały ataków z niemal nadnaturalną gracją, tańcząc między falami jak ulotne cienie. Rusałka, prowadząc swoje siostry, użyła magii, by tworzyć iluzje, które dezorientowały wodne stworzenia wodnika. Sprawiały, że wody wydawały się głębsze niż były lub ukazywały obrazy rusałek w wielu miejscach jednocześnie, myląc wrogów. Ale wodnika nie dało się łatwo oszukać. Znał te wody jak nikt inny, a jego więź z jeziorem była tak głęboka, że czuł każdy ruch, każde zakłócenie. Jednym potężnym gestem wzburzył wody, tworząc gwałtowne wiry, które wciągały rusałki w głębiny. Niektóre z nich zostały schwytane, ich eteryczne formy rozpraszały się jak mgła, gdy były wciągane na dno. Ale rusałka, silniejsza i bardziej zdeterminowana niż pozostałe, oparła się. Użyła swojego śpiewu, by uspokoić wody, tworząc wokół siebie bańkę spokoju, gdy zbliżała się do wodnika. Oboje duchów stanęło naprzeciw siebie w centrum jeziora, gdzie wody były najgłębsze i najciemniejsze. Wodnik, korzystając ze swojej brutalnej siły, próbował uderzyć rusałkę kosturem, lecz ona z niesamowitą zwinnością uniknęła ciosu. W odpowiedzi rzuciła w niego strumień lodowatej wody, który uderzył niczym włócznia. Wodnik cofnął się, ale nie upadł. Był starym duchem, a jego wytrzymałość była tak wielka jak jego gniew. Walka trwała dalej, obie strony używały całej swojej mocy i sprytu. Wodnik wywoływał podwodne burze, podczas gdy rusałka tworzyła pułapki i iluzje. Wody wokół nich kipiały od energii, a jezioro zdawało się ożywać, jakby samo miało wybrać stronę. Wtedy w szczytowym momencie konfliktu wydarzyło się coś niespodziewanego. Z głębin wyłoniło się jasne światło, oświetlając pole bitwy.
Była to starożytna obecność, siła, której nie znał ani wodnik, ani rusałka. Światło otoczyło oba duchy, paraliżując je na chwilę. I wtedy rozległ się głos, cichy, lecz potężny. Dlaczego walczycie? Wody nie są po to, by je dzielić, lecz by je współdzielić. Wodnik i rusałka spojrzeli na siebie z zaskoczeniem. Gniew, który ich pochłaniał, zaczął ustępować miejsca wątpliwości i refleksji. Może, pomyśleli, walczyli o coś, czego wcale nie trzeba zdobywać siłą. Ale to objawienie nie oznaczało końca walki. Wciąż było wiele do rozstrzygnięcia, a rany zadane przez zdradę i wojnę nie mogły zostać tak łatwo zaleczone. A ty, drogi widzu, jesteś gotów na zakończenie tej opowieści? Bo to, co nastąpi, zadecyduje o losie wodnika, rusałki i całego królestwa wód. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, by nie przegapić żadnego szczegółu tej epickiej podróży. I tak, drogi słuchaczu, kończymy naszą wędrówkę przez wzburzone wody mitologii słowiańskiej. Wodnik i rusałka przypominają nam, że nawet w najstarszych opowieściach kryje się lekcja o władzy, równowadze i siłach rządzących naszym światem. Jeśli spodobała Ci się ta historia i chcesz poznać więcej mitów i legend z różnych kultur świata, koniecznie zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia w następnej przygodzie.